Cześć, ja nazywam się Natalia i witam Was w moim dzierganym niebie. W dzisiejszym mini tutorialu chciałam Wam pokazać, jak wykonać falbankę, taką jak tutaj w tych skarpetkach. Te skarpetki przerabiane są od palcy, więc falbankę będziemy wykonywać tutaj od dołu i zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. Oczywiście taką falbankę możemy też dodać do skarpetek robionych tradycyjnie od góry i tutaj myślę, że będzie to nawet odrobinę prostsze. I chciałam Was od razu też przeprosić za wszystkie dźwięki w tle, bo nagrywam z moją córeczką. Do wykonania takiej falbanki będziemy potrzebować jakiejś włóczki moherowej. Może być tak jak u mnie w kolorze pasującym do całych skarpetek, albo może być też jakaś kontrastowa. I będzie nam potrzebna żyłka pomocnicza. Ja sobie tutaj zrobiłam taką mini próbeczkę, żeby pokazać Wam na niewielkim fragmencie, jak to będzie wyglądało. I zakładamy, że tutaj jest dalsza <laughs> część skarpety, a tutaj będziemy przerabiać właśnie ten fragment. Ja mam tak jakby tą część i będziemy dodawać tutaj falbankę. Jeśli chcecie wykonywać ją od góry, możecie założyć też, że jest to góra naszej skarpetki, a falbanka wtedy będzie szła w drugą stronę. I zaraz pokażę Wam, jaka będzie różnica wtedy w przerabianiu. Pierwszym krokiem, jaki musimy zrobić, jest włożenie tutaj żyłki pomocniczej, ale bez wyjmowania drutów. Musimy mieć i druty, i żyłkę pomocniczą. Ja, żeby sobie ułatwić to nawlekanie, <laughs> wkładam sobie tą żyłkę na igłę i będzie mi łatwiej wtedy przewlec ją przez każde z oczek. Nie będzie to zbyt proste, jeśli przerabiacie ciasno, ale właśnie w ten sposób musimy tutaj zmieścić i druty, i żyłkę na każdym z oczek do samego końca, przez wszystkie oczka ją przewlekamy. W tej chwili te oczka, które mamy na drutach, robione podstawową włóczką, mamy zabezpieczone tą żyłką pomocniczą. E, oczywiście zamiast żyłki możecie też użyć nitki w jakimś innym kontrastowym kolorze. I z tego co wiem, niektóre druty na wymiennej żyłce mają nawet tutaj taką specjalną dziurkę przy łączeniu, przez którą tą nitkę można sobie przewlec.
Ale korzystając z żyłki zamiast z nitki mamy od razu potem ułatwione zadanie, że nie trzeba tych oczek podbierać, tylko możemy sobie od razu druty założyć i przeciągnąć. Bierzemy teraz naszą nitkę moherową i przechodzimy do przerobienia falbanki. I teraz tak, jeśli jest to Wasza góra skarpetki, to będziemy standardowo przerabiać, tak jak do tej pory, oczkami prawymi, tutaj tym moherem, ale jeśli jest to nasz dół skarpetki, tutaj mamy palce i piętę z tej strony i chcemy wykonać <laughs> falbankę, przerabiając właśnie od dołu, od palców skarpetki, to będziemy musieli całą robótkę przekręcić, tak żeby oczka przerabiane w falbance były oczkami prawymi, a nie lewymi. Czyli tak, wyjęłam sobie tutaj ten drut do przerabiania i będziemy teraz nabierać oczka tutaj na lewej stronie. Biorę sobie naszą moherową nitkę i przez każde z oczek nabieram moher. Na początku nabieram po jednym oczku w każdym oczku poprzednim, a później dopiero w kolejnych rzędach będziemy je dodawać tak, żeby falbanka się rozszerzała. Nabrałam już wszystkie oczka i teraz zobaczcie, dzięki temu, że nabierałam je na lewej stronie, jeśli mamy skarpetkę w tę stronę, to tutaj będą oczka lewe, a jeśli falbanka nam się wywinie tak jak docelowo, z tej strony będą oczka prawe i będzie się to bardzo ładnie układało. Jeśli byśmy przerabiali w drugą stronę, czyli skarpetka od góry, wtedy nie musimy nic przekręcać, tylko robimy to standardowo i będą tu wtedy oczka prawe. Przechodzimy do kolejnego rzędu i teraz z każdego z oczek będziemy robić dwa oczka. Przerabiamy najpierw przez przednią nitkę, nie zdejmujemy oczka z lewego druta i przerabiamy przez tylnią nitkę. Teraz zdejmujemy oczko i tak przerabiamy każde. Najpierw przez przednią, bez zdejmowania, przez tylnią i zdejmujemy. I w ten sposób z każdego poprzedniego oczka powstaną nam dwa. Mamy teraz podwojoną ilość oczek. W kolejnym rzędzie przerabiamy wszystkie na prawo pojedynczo, a w jeszcze kolejnym znowu będziemy je podwajać. I teraz znowu będziemy dodawać oczka, tworząc dwa z każdego jednego w poprzednim rzędzie.
Wbijamy się w pierwsze oczko, przez przednią nitkę przerabiamy oczko bez zdejmowania go z lewego druta. Wbijamy się ponownie tym razem w tylną nóżkę, przerabiamy i zdejmujemy. Mamy teraz dwa oczka na drucie i przerabiamy tak każde kolejne. Przez przednią i przez tylnią zdejmujemy oczko. Kontynuujemy cały rząd. I jeśli chcecie mieć mniej pofałdowaną tą falbankę niż ja, to tak naprawdę ten rząd możecie pominąć i zostać tylko przy jednym dodaniu. A jeśli chcecie mieć ją bardziej pofałdowaną, to możecie dodać jeszcze kolejny raz. Ja będę ją właśnie robiła tylko podwójnie <laughs> dodawaną. W dwóch rzędach ilość tych oczek będę podwajała, a Wy możecie zrobić to więcej lub mniej razy. Teraz kontynuujemy samymi oczkami prawymi, już bez dodawania, do docelowej długości. I tutaj możecie robić taką samą długość jak ja, albo krótsze, albo dłuższe, tak żeby dopasować to pod siebie, pod swoje skarpetki lub inny projekt, jaki wykonujecie. Teraz będziemy zamykać oczka w falbance. Pierwsze oczko przerabiamy na prawo, następnie robimy narzut, przerabiamy drugie oczko i pierwsze oczko razem z narzutem przekładam teraz przez oczko drugie, wykonuję narzut, przerabiam kolejne oczko na prawo i przekładam tak samo oczko razem z narzutem. Taki sposób e, pozwoli nam na takie ładne wykończenie e, z ciekawą krawędzią. Chciałam Wam jeszcze porównać, jak prezentuje się to zamykanie oczek z narzutem, z takim standardowym bez narzutu. Tutaj to wydaje mi się, że jest takie dużo bardziej treściwe, puchate, a tutaj jest jednak delikatniejsze i takie do niektórych wzorów też może się sprawdzić, ale tutaj chyba zwiększyłabym jeszcze ilość oczek, a to jest właśnie takie jeszcze bardziej puchate, sprężyste, więcej tutaj się troszkę dzieje. Możecie oczywiście skorzystać też z takiego standardowego zamykania, ale mi bardziej odpowiada ten sposób. No i teraz jak falbanka jest skończona, to przechodzimy do dalszego przerabiania skarpety. Tutaj mamy naszą dolną część, a teraz musimy z tej strony podebrać sobie oczka z tej naszej żyłki pomocniczej. Przekładamy oczka na druty Za pomocą żyłki powinno to bardzo łatwo przejść. Tu w połowie sobie wyjęłam druty, bo z powrotem będziemy pracować metodą Magic Loop. Mam teraz oczka z powrotem przełożone na druty, falbanka jest już zrobiona i możemy dalej pracować w okrążeniach, e, tworząc najpierw oczka prawe, a potem ściągacz. Tak powstała nam falbanka. W skarpetkach i nie tylko, można wykorzystać to również w innych dzianinach. Mam nadzieję, że taki niewielki tutorial Wam pomógł e, i wykorzystacie ten sposób w swoich projektach. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!